Przedświąteczną tradycją jest coroczny kiermasz bożonarodzeniowy organizowany przez działający przy Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika Klub Twórców Ludowych. Miłośnicy twórczości ludowej będą mieli okazję do nabycia wykonanych własnoręcznie przez członków K T L ozdób świątecznych.
Święta Bożego Narodzenia to takie święta, które są pełne symboli, znaków i, i dlatego potrzebujemy do tego różnych ozdób, czy to choinkowych, czy ozdób świątecznych. Dlatego Klub Twórców Ludowych, działający w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika, serdecznie Państwa zaprasza na kiermasz z artykułami, z przetworami domowymi, których nie znajdziecie w żadnym sklepie. To nie tylko kartki świąteczne, to nie tylko własnoręcznie malowane bombki choinkowe, ale przede wszystkim to wartość pracy rękodzieła twórczego, które jest wynikiem wielkiego przywiązania do polskiej tradycji, a święta Bożego Narodzenia to tradycja. Dlatego dziewiątego jedenastego grudnia Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika, Klub Twórców Ludowych. Serdecznie zapraszamy na kiermasz bożonarodzeniowy.
Organizowane przez działający od ponad sześćdziesięciu lat Puławski Klub Twórców Ludowych kiermasze to nie lada gratka dla osób gustujących w twórczości ludowej. Coś dla siebie znajdą z pewnością miłośnicy haftu, tkactwa, plastyki obrzędowej czy plecionkarstwa. Organizatorzy wydarzenia zapowiadają, że na kiermaszu pojawią się między innymi bombki, stroiki, kartki świąteczne, a nawet ręcznie wykonana biżuteria. Oprócz ozdób, osoby, które przybędą na kiermasz, będą miały szansę zakupić także domowe przetwory, miody czy pierniki. Produkty związane z Bożym Narodzeniem będzie można zakupić dziewiątego, dziesiątego i jedenastego grudnia w atrium Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika w godzinach od dziesiątej do osiemnastej.